Gotowi na największą niespodziankę w Cartoon Network? Tak! Co piątek odkrywamy gwiazdę wieczoru.
Wreszcie się udało!
Kto ma szansę zostać gwiazdą? Kto stanie w blasku reflektorów?
Możliwe, że ja.
Może, a może nie.
To będzie super!
Dowiedzcie się, kto zostanie gwiazdą wieczoru. W piątek o dziewiętnastej tylko w Cartoon Network.
Koniec przerwy na reklamy.
Warto zachować piękno natury. W trosce o nią przynieś stary telefon do recyklingu w T-Mobile, a Oppo Reno dwanaście F S pięć G kupisz czterysta złotych taniej.
Oto Rainbow High Littles, nasze młodsze siostry.
Zwierzątko ma każda z nas, choć małe to wielka zaś moc! Cały czas w nas, kolorów blask. Rainbow High Littles i inne lalki.
Przedstawiamy nowe LEGO Technic Porsche G T cztery e-Performance. Maksymalnie podrasowany i całkowicie zdalnie sterowany. Spraw, żeby się poruszał. Spraw, żeby się ścigał. Spraw, żeby działał.
Dziś organizujemy akcję Przyjdź z dziećmi do pracy.
Zacznijmy zabawę.
Zostaliście zaatakowani przez Lorda Rasa i jego gang w wilczych maskach. Co zrobiłby ninja? Bądź ninja!
Trzeba działać! Połączmy siły!
Atak z zaskoczenia!
Bądź ninja! Nowe zestawy Lego Ninjago! Zestawy sprzedawane oddzielnie.
Takie okazje zaskakują. Allegro Pay nie. Jak widzisz super promocję, to korzystaj od razu z Allegro Pay. Kupuj w okazyjnych cenach i płać do trzydziestu dni później. R R S O zero procent. Jak tak, to Allegro.
Każda dawka biostyminy to dodatkowe zasilenie układu odpornościowego. Zwiększa ilość przeciwciał, które likwidują wirusy. Biostymina to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Z R V.
C R V i H R V. Rodzina zelektryfikowanych modeli Hondy. Bo każda droga może być nową. Zapraszamy do salonów Hondy.
Ci, co nie chodzą do Agaty, nie wiedzą, że u nas można dostać niemal wszystko do domu. Zróbmy coś z tym.
No jak mamy informować tych, co nie chodzą, jak ci, co tu są, to chodzą?
Przepraszam, czy znają państwo kogoś, kto nie chodzi do Agaty?
No ja tu miałem takiego kolegę z wojska, no ale co on teraz robi?
A Heniek?
No Heniek. Jedni mówią, że chodzi, inni, że nie chodzi.
No a w Agacie mamy urodzinową promocję. Teraz do trzydziestu rat zero procent albo tysiące produktów aż do trzydziestu procent taniej. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Co byś powiedziała, gdybyś mogła zmienić przyszłość swojej skóry? Nowe Double Serum. dziewięćdziesiąt cztery procent kobiet potwierdza, że ich skóra wygląda młodziej niż wczoraj. Polecam. Małgorzata Rozenek-Majdan, ambasadorka marki Clarins.
Twoje włosy się przetłuszczają? Czas na Szaumę!
Wypróbuj szampon Szauma siedem ziół, bez silikonów.
Odświeżenie i objętość, bez obciążania.
Kochamy Szaumę siedem ziół. A ty?
A dla nas mężczyzn Szauma Men. Dla mocnych włosów i uczucia świeżości bez obciążania.
Garnier Olia z nowym aplikatorem. Uwierz w moc koloru bez niszczenia włosów. Unikalna formuła na bazie olejków wprowadza kolor w głąb włosa, dając długotrwały efekt i odżywienie. Zaufaj Oli. Teraz w Hebe w promocji. Od Garnier Naturalnie.
Uchwyć najpiękniejsze wspomnienia nawet nocą. Kup telefon z serii Xiaomi czternaście T i wygraj wakacje życia z voucherem na sto tysięcy złotych. Szczegóły na loteria xiaomi kropka p l.
Odkurzacz Dyson V piętnaście Submarine ma potężną moc ssania i funkcję aktywnego mycia. Technologia Extraction Blade zapobiega nadmiernemu namoczeniu podłogi. Jedno urządzenie i cztery elektroszczotki. Poznaj całą ofertę urządzeń do sprzątania na mokro. Kup na dyson kropka p l.
Kik! Świętujemy trzydzieści lat bardziej niż się spodziewasz. Odkryj już teraz nasze praktyczne świeczki Tea Lighty po trzydzieści sztuk w opakowaniu za pięć złotych. I naprawdę przytulne damskie i dziecięce bluzy z motywami naszych ulubionych bohaterów. Przyjdź, świętuj, oszczędzaj. Kik! Więcej niż się spodziewasz.
Czy wszyscy są gotowi?
Hej wszystkim! Spójrz na te akcesoria! Barbie Dream Besties.
Sucha i wrażliwa skóra? Odkryj nowość Nivea Repair and Care z gliceryną i pantenolem. Łagodzi podrażnienia, chroni i nawilża. Przebadana dermatologicznie formuła bez kompozycji zapachowych wzmacnia barierę ochronną skóry. Dla skóry, którą kochasz pokazywać. Wypróbuj nowość Repair and Care od Nivea.
A teraz przerwa na reklamy.
Hej!